Cześć, pokażę Wam teraz 8 ćwiczeń, które możecie wykonać na brzuch. Użyjemy do tego czasu. Będziemy wykonywać 30 sekund ćwiczenie, 10 sekund przerwy. Włączę specjalny stoper, żebym nie musiał tego liczyć ja. I lecimy. Pierwsze ćwiczenie to będziemy utrzymywać nogi w górze i będziemy się skręcać na bok. Uwaga, czekamy na sygnał startu. I hop, nogi w górze, skręcamy mocno ręce, bark i głowę. Hop. Jak ktoś chce troszkę trudniej, można użyć do tego ciężarek czy wodę i przenosić. Staramy się cały czas utrzymać nogi w górze. Jak dla kogoś za ciężko, można je położyć. Hop. I przerwa. Drugie ćwiczenie to będziemy utrzymać 30 sekund ręce i nogi w górze. Chwilę rozluźnienia. I start. I trzymamy. Próbujemy utrzymać równowagę. Troszkę organizm cały czas będzie się trząsł, ale z tym musimy walczyć. Jeszcze chwilę. Dobra, rozluźnienie teraz <clears throat> albo na łokciach, albo na rękach wyprostowanych. Będziemy podnosić nogi góra-dół, palce na siebie. I hop. Można wyżej, można troszkę niżej, powoli albo szybko, ale ważne, że przez 30 sekund wykonujemy pracę. Jeszcze chwila i przerwa. Kładziemy się na plecach i teraz będziemy klaskać pod nogami. Palce na siebie, czekamy na sygnał i start. I klaszczemy pod nogą. Drugą nogę możemy prostować. Palce na siebie. Hop, hop.
Jeszcze kawałek. Hop, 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 hop. Dobra, teraz kładziemy się na plecach dalej i będziemy prostować jedną nogę do góry. Cały czas tylko jedna noga. I hop, prostuję, trzymam i rozluźniam. Palce na siebie, hop. Trzymam chwilę i rozluźniam. Trzymam, hop, duże, hop. Jeszcze chwila. I przerwa, rozluźnić można. I zaraz będzie druga noga. Uwaga. Start. Prostuję, hop. Cały czas palce na siebie. Hop, hop. Drugą staram się utrzymać cały czas 90 stopni. Dobra. Teraz będziemy znowu albo na łokciach, albo na rękach wyprostowanych wypychać nogi do przodu. Nogi ugięte pod brzuch i prostujemy. Hop, hop. Staramy się mniej więcej kąt 45 stopni. Hop, hop. Dobra. I teraz będziemy próbować utrzymać równowagę i lekko pochylić się do tyłu i do przodu. Też nie można za daleko, że się w tą stronę obrócę. Hop i wracam. Lekko do przodu i do tyłu. Hop i wracam. Hop i wracam. Tutaj jest pod kątem troszkę, więc tam mógłbym polecieć do tyłu, do dołu. Hop i wracam. Hop i wracam. Staram się nie opuszczać całkowicie, żeby nie położyć się. Hop. I mamy koniec ćwiczeń. Powtarzamy 2-3 razy taką seryjkę i będziecie mieć bardzo mocny, bardzo mocny brzuch. Dziękuję Wam.